Piątek koncert w klubie Vertigo, gra olsztyński zespół Enej.
Komu słowa, a komu gest, i komu susza, a komu deszcz, i komu sława, a komu chwała, i komu chwila uśmiech dała lolek, komu dotyk, a komu błysk, i komu marzyć, a komu śnić, komu być, a komu nie być, i komu poczuć zapach.
Słuchajcie, jest to wasz pierwszy koncert w Ostrołęce. Czy denerwujecie się, jak przyjmie was ostrołęcka publiczność?
<laughs> Nie, okres tremy w zespole Enej minął stosunkowo, czy inaczej może nie stosunkowo, dosyć dawno. Nie ma, wiesz, nie ma strachu, czy to jest Olsztyn, Ostrołęka, Iława, czy Warszawa, cokolwiek. No, jedyne, czego możemy się trochę obawiać, to frekwencji, ale wydaje mi się, że powinno być dobrze. Jak tu wszystko widzimy z tyłu, instrumenty stoją, nagłośnienie światło jest, czekamy na ludzi i zaczynamy koncert zespołu Enej.
Gracie często po 3, 4, nawet 5 koncertów pod rząd. Jak sobie wtedy radzicie ze stresem, ze zmęczeniem?
Ze zmęczeniem, wiesz co? Staramy się to traktować jako naszą normalną pracę, więc normalny człowiek pracuje od poniedziałku do piątku po 8 godzin, no my pracujemy tam 2-3 razy w tygodniu, tak? Jesteśmy nienormalni, no i staramy się to po prostu traktować jako naszą pracę. Wchodzi to też zabawa i wchodzi to wielka przygoda, więc jest, wiesz, jest okej. <laughs>
Jak tam ludzie żyjecie?
W zespole zachodzi bardzo dużo zmian personalnych. Czy to znaczy, że macie tak ciężkie charaktery, że ciężko z wami wytrzymać?
Tak, każdy, wiesz, każdy myśli o sobie <laughs> i dlatego tak dużo, a tak poważnie, no nie, no to jest, wiesz, kwestia Kwestia tutaj jakiejś takiej chemii pomiędzy ludźmi, to po pierwsze, jeżeli wiesz, jeżeli w zespole jest 8 osób, no to nie może być tak, że 7 to kumpli, a ósma osoba nie, tak? Nie może być jakiegoś tam piątego koła wozu. To po pierwsze. Poza tym zespół enej od 2003 roku rozpoczął działalność, ale od 2006 koncertuje dosyć dużo koncertów w tych zespół enej gra. Dlatego to niejednokrotnie zdarza się tak, że po prostu, wiesz, ludzie się wykluczają z czystej zasady, po prostu ktoś nie ma czasu, komuś klimat jednak po 2 latach stwierdzenia odpowiada, chce się zająć czymś innym i to tylko dlatego.
A ja myślę, że nikomu nie należy się do dziś. Sondażami spuśćmy stolu, trzeba lubić sobą. Ja myślę, że nikomu nie należy się do dziś. Sondażami spuśćmy stolu, trzeba lubić sobą. Być! Dobry wieczór, zespół Enej, witam serdecznie Ostrołękę. Dobry wieczór! Yo, cześć!
Jesteście twórcami słynnego hymnu największych polskich juwenaliów, czyli Kortowiady. Powiedz, jak w ogóle do tego doszło, że stworzyliście hymn Kortowiady?
Dostaliśmy propozycję od naszego uniwersytetu, Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, żebyśmy napisali piosenkę, hymn ich juwenali. No więc dostaliśmy tą propozycję. Na początku trochę sceptycznie podchodziliśmy pod ten temat. Nie bardzo chcieliśmy, nie wiedzieliśmy, czy się wszystkim spodoba, czy jesteśmy w stanie. No ale przyszło co do czego, nagraliśmy i tak jak wyszło. No, spodobało się, wiadomo, jeszcze się taki nie urodził, żeby wszystkim dogodził, ale chyba w tym przypadku jest inaczej. Wszystkim się podoba, więc o to chodziło. Udało się.
Dla mnie jest zgłoszona wizja utopijna. Ja widzę to, co widzieć chcę. Nie dla mnie pański pałac, chociaż panem jestem. Jedynym sobie panem, nic innego nie chcę.
To chyba Bóg pomylił się. To władzy chwilą, oni myślą o dostatku. Idea weszła w drugi plan. Jaki plan? Się nie uda zbudzić ludzi o poranku. Na usta, których będzie szał. To nie tron, to panów Babilon.
Czy na tegorocznych juwenaliach też was zobaczymy w Olsztynie?
Prawdopodobnie, ale to na razie nie wiem, czy mogę o tym mówić. Jeżeli wszystko wyjdzie dobrze, to prawdopodobnie zagramy.
Mania rasy panu, nie dla mnie ich potworna złość, złość, złość. Na mocy prawa krytykują Rastamanów i to ich prawo ma decydujący głos. Nie dla mnie jest głoszona wizja utopijna. Ja widzę to, co widzieć chcę. Nie dla mnie pański pałac, chociaż panem jestem. Jedynym sobie panem, nic innego nie chcę. To nie tron, to panów Babilon.
W 2010 roku wygraliście eliminację do przystanku Woodstock i daliście tam swój koncert. Jak to zmieniło waszą tutaj karierę?
Ciężko określić przy zespole, który gra taki rodzaj muzyki jak nasza, czyli połączenie ska z folkiem, z rockiem, jakąkolwiek karierę. Zespół enej nie osiągnął i na pewno nie osiągnie takiej kariery jak zespół Feel w tym kraju, bo to zupełnie dwie inne tutaj rangi muzyczne. Nie było czegoś takiego, że zagraliśmy koncert na Woodstocku na największej scenie w Europie, może no na świecie to nie, tak? Gdzie było naprawdę frekwencja i liczebność ludzi była liczona w tysiącach, w tysiącach osób.
W setkach tysięcy, przepraszam. I nie było tak, że dzień później wróciliśmy do domu i telefony się urywały i wiesz, mamy zabukowane koncerty do końca 2015 roku. No, tak stopniowo jest coraz lepiej. Po koncercie woodstockowym, dokładnie na jesieni mieliśmy drugą trasę koncertową i frekwencja była cały czas tutaj, był wyższy niż, tak, w porównaniu do trasy, która odbyła się <clears throat> w 2010 roku na wiosnę. Dlatego tak wiesz, stopniowo na pewno to się tam, każdy taki koncert, jakiś taki sukces przyczynia się do tego, że ten zespół zdobywa kolejne schodki, jak to nazwałeś, w karierze.
Jakie plany ma zespół Enej na najbliższe tygodnie, miesiące, może lata?
Jakie plany? 1 lutego wychodzi nasz singiel, nasz teledysk do singla Państwo B, także zapraszamy wszystkich do obejrzenia. Będziemy chcieli troszkę zwolnić tempo na te 2-3 miesiące, gdyż naszemu perkusiście rodzi się dziecko. Tak, i chcemy po prostu zadbać o to, żeby on spędził jak najwięcej czasu ze swoją żoną. Jesteśmy przyjaciółmi, więc staramy się po prostu, żeby miał dobre relacje w rodzinie i w ogóle. Więc chcemy odpocząć, a później od 1 maja bierzemy się ostro do roboty, ale przez ten czas gdzieś tam będziemy w sieci krążyć i będziemy się nawijać, więc na pewno nas nie będzie aż tak cicho.
Tak wyszło dnia dzień, gdy rozrywa pojawił się i co zabronić śmiał. Pechowy wtedy oddał strzał, rykoszet jasno dziecki strzał, otrzymał prosto w serce boks. Zostały po nim ryby.
To dziękuję bardzo za wywiad. Rozmawialiśmy z przedstawicielami zespołu Enej.
Piotr Sołducha, wokalista.
I?
Mynio Ortyński, bas i wokal.
Pozdrawiam wszystkich глядачів телебачення ТВ Ostrołęka.
Zespół enej pozdrawia wszystkich widzów TV Ostrołęka i klubu Vertigo.
Pozdrawiamy, cześć.